Witam widzowie bardzo serdecznie. Dzisiaj szybko sobie wbiję 1000. Dzisiaj sobie wbiję 600 kili i gramy oczywiście z nikim innym jak moim dobrym przyjacielem, który jest moim dawnym duo, jest moim zastępczym duo, czyli Kruchy Lemur. Kruchy Lemur.
Czekaj.
A ty wiesz, że musisz sobie znaleźć duo? Ty wiesz, że musisz sobie znaleźć duo? Znajdź se duo! Nie. Ja jestem skaczką.
Aha.
Ale dobra, możemy być trio z kaczką.
Jestem tu.
No ja ale nie dostał nic. Pierdolę kepcio.
Pierdol.
Pierdolę. Proszę szybko, kepcio, daj mi się zabić, Z. Jeszcze 6 kili, jeszcze 6 kili.
Spokojnie ze snajpą.
No i dostałem od kogoś. Od tyłu go rucham.
To ja.
A, dobra. Pa. Czemu? Czemu? O kurde! Dostałem, wyrwałem, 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 wyrwałem. Mam. Jesteś moim fiutem.
Okej.
La, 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 tralalero, tralala. No jak nie dostał pompy ten śmieć? 5 kili.
Gdzie
Siatka. Skin siatki. Oczywiście, że no polubiłem tego skina. Opa, moje. Siema!
I taki śmieć pierdolony.
Ale nie przeklinaj, please. No nie, zajebał mi kilo.
Snajper jest
121. On ma dead. Jeszcze 2 kile.
<laughs> Jeden kill.
Skąd?
Siema. Dead jesteś, jesteś dead, jesteś dead, śmieciu. Ale ty śmieciem jesteś. Jeśli on się zacznie leczy się, leczy się, dziewczynka. O ja pierdolę, gruba jebana. Serio mnie musiałeś zabić? Mam 600 killi, widzowie. To jest to. Mamy 600 killi, więc nara.